Ja sobie pozwolę za tym panem przejść. No dzień dobry Państwu serdecznie. Oj, gdzie byliście? Ja tu na Was czekam, a Was nie ma. Oto nóż, który tu kupiłem, Leatherman. Niestety ostatni scyzoryk musiał odejść w niepamięć, więc teraz jest tylko ten nowy Leatherman. Ale nie bez przesady. Taki według mnie base base i nie jest ciężki. Każda taka właśnie drobna rzecz sprawia, że później podróż jest albo trudniejsza, przez co każdy gram odczuwasz w swoich nogach. Jak idziesz piętnaście kilometrów, to te dwieście gramów robi ogromną różnicę. Hałas jest ogromny za miastem, jesteśmy przy głównej ulicy. Znacie to miejsce, tu zaczynaliśmy swoją podróż. Ostatnim razem byłem tu sam, a teraz mam tu kolegów. Jeden po prawej studiuje filologię wschodnią. Nie wiem nawet jak to nazwać, chyba doktorat nawet z tego robi, bo dziesięć języków, chyba jakieś arabskie, mongolskie, ukraińskie, uzbeckie, no wszystkie te języki dalekowschodnie. Gość jest ogólnie niesamowity. Ulanbator, jak wiecie, leży tak trochę po prawej w centrum. Chociaż to ciężko powiedzieć centrum, no ale jest stolicą. My będziemy próbowali wydostać się na Dzunmot. <clears throat> Będzie, będzie niewdzięczna trasa, bo już mogę wam powiedzieć na dzień dobry, że na lotnisko, bo to jest droga na lotnisko, będzie dość skomplikowane, bo, no bo będzie dużo osób po drodze, no w sensie, że będą samoloty, będą jakieś taks-, taksiarze pewnie się dobijać, nie? Podobno jeszcze był jakiś Japończyk tutaj spał dzisiaj, no i był Rosjanin, taki starszy pan, mówi, że ma jakiś tam budynek, pokazał mi na mapie, zapisał adres, tylko zupełnie nie mój kierunek, ale jakbyście chcieli kiedyś pojechać, to mogę dam dać namiary, na, napisał mi nazwę. No i co? Dzisiaj praktycznie jest czternasta, więc zbliżamy się do końca naszej podróży. Mamy sześć dni dokładnie, co jest mało i, i, i dużo jednocześnie, bo tak na luzie gdzieś pojechać w nieznane to już nie jest. To już nie jest. sześć dni to nie jest wystarczająco. Ja jestem bardzo szczęśliwy, że tą podróż, którą odbyłem, mogłem zrobić tak na własnych warunkach, tak powoli, swobodnie. Nie, nie zastanawiam się, czy mam dziesięć dni, pięć dni. Dzisiaj plan jest wyjechać za miasto. To jest plan minimum na Dzunmot, a później na Mandalgowi. I zobaczymy, jak to pójdzie. Jeżeli pójdzie dobrze, ja będę widział, jaki jest ruch, jakie są chęci brania mnie na stopa na tej trasie, bo to nie zawsze jest tak samo. Jeżeli jest asfalt, jeżeli będzie dużo samochodów, to raczej się nie martwię o to, że dojechać do Dazalgandat i z powrotem.
Następnie trzeba będzie wrócić do Ulanbator. Tak będzie chyba najprościej. Chociaż od Mandalgowi da się przejechać na w kierunku Sainshand. Ja się może będę pytał, czy ktoś jedzie w takim kierunku, bo <clears throat> to by ułatwiło sprawę w sumie. Jakbyśmy przeskoczyli, wiecie, z jednej nitki na drugą nitkę. No i później już tylko Zamiut jest granica, przejście graniczne na po stronie chińskiej R N. Bo trzeba mieć po prostu bilet jakby przejazdu wpisać chyba na tym. Jest taki plan. Dzisiaj się podładowałem, wszystko jest na maksa podładowane. Mongolia, Ulanbator, tu jesteśmy. A dzisiaj dzień pocztówkowy. Pójdziemy na pocztę, zabiorę was. Pakujemy się i wio. Do roboty, kurde, Patryk. Trochę rzeczy ci dzisiaj czeka.
Dobrze jest. Pani w fioletowych włosach. Proszę bardzo. Dżingis Khan. Bardzo ładnie to wygląda, prezentuje się. No dobrze, drodzy widzowie, jak się dzisiaj ze mną bawicie na spacerze? To już kolejna, czy ja wiem, czy ostatnia wycieczka po Ulanbator. W ogóle bardzo czuć taki europejski styl bijący z tego miasta.
Langat, Gobi Desert. I'm going to Gobi Desert. I'm going out from the town and then I'm going to Gobi. Mandalangov and then Gobi Desert, like that's a Langat. Człowiek nie zdążył się nawet rozgościć. Chciałem elegancko wyjść na drogę, ale się okazało, że stop się sam złapał. Co prawda pan się nie chciał kamerować, w sensie jak zacząłem, włączyłem tylko kamerę, od razu, od razu był na nie. Póki co idzie sprawnie, zobaczymy jak dalej. Tu jest taki punkt kluczowy, żeby wyjechać jakby za Dzunmut, czyli takie miasto pod Ulanbator, które jest troszkę na prawo, żeby tam nie wjechać, tylko zostać na tej głównej drodze, żeby im to wyjaśnić. To może być trochę problematyczne, ale sobie poradzimy, nie? Ruch jest duży, bo to jest stolica, więc będzie co zrobić, a ja sobie pozwolę podejść do pomnika, który mnie trochę zaintrygował. O co chodzi? Zobaczmy, chodźcie. No, chodźmy tutaj na chwilę się zrelaksować, bo trafiłem na pana, który chciał zarobić bardziej i tak w pięć osób, cztery osoby. Już piąta jak doszła, to było grubo. Pokażę, jak się zagania owce współcześnie, czyli bez użycia koni. Po prostu jedziemy motorkiem. Umówmy się, że już mam jakieś pojęcie o Mongolii. Małe, bo małe, ale mam. Więc nie mam ochoty jechać z grupą przez trzy godziny czy tam dwie i nic nie gadać, bo to jest bez sensu. No już, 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 do przodu. Już. Cz, cz, cz. Owieczki, do przodu. Do przodu owieczki. Już jedziemy. Już jedziemy. Ja tu pomagam zaganiać. No i elegancko jedziemy tutaj. Już kulturalnie. Już. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dupeczki ruszać. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Patrzcie, jak uciekają. No już idziemy. Ja jeżeli trafiacie na takie stopy, które siadacie do samochodu i czujecie, że to nie to, gdzie jest ciasno, niewygodnie, człowiek się nie odzywa, powiedzieć sobie, po co mam się męczyć? Przecież mogę powiedzieć nie, wysiąść z tego samochodu. Z takiego założenia ja wyszedłem i właśnie w taki sposób po prostu wyszedłem z auta i podziękowałem. Przegub, wyjdziemy sobie na górkę jakąś, poglądamy widoczki.
Last year I was in China, in Xinjiang province, and as Uyghur people was quite friendly, the Han, the, the core Chinese people called Han, was like mm, not even approachable.
Uh-huh. Uh-huh.
But I can speak Chinese like really good, but it was really hard to connect, like to have like good travel.
Uh-huh.
I don't know why, but it's like this. Comparing to Mongolia, it's like mm, very, in Mongolia it's very good, and in China was very bad.
More peaceful, yeah? No.
I don't know, maybe I was unlucky or I don't know. No, jakby ktoś chciał kupić, kupić tego lodóweczkę, to patrzcie. Za jedyne dwa i pół miliona turgur. Akurat jestem w sklepie, gdzie możemy sobie pooglądać ceny. Telewizory, kuchenki, myszki. siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. dwadzieścia tysięcy to jest około sześciu dolarów. Także tu dziewczyny pracujące. Tak więc to tak wygląda. Takie ceny piękne. sto tysięcy to jest około trzydziestu dolarów. trzydzieści dolarów razy szesnaście. dziesięć, trzysta. No trochę dużo, nie? Ponad trzysta dolarów. No tysiąc, dwa tysiące złotych jakoś tak to będzie wychodziło. Tu się zaczynają jakieś rzeczy. Ciekawe w ogóle rzeczy. W tym markecie oleje, wszystko mają. Tutaj jest gaz, który oni wykorzystują. Niestety trzeba do tego przejściówkę mieć. To są do takich kuchenek gazowych, które można wykorzystać, ale ja niestety nie mam przejściówki, którą może nawet by tutaj dało radę kupić, więc trzeba dobrze się porozglądać, jako że mamy czas. Tak sobie patrzę tutaj teraz. Silvery, pasty do butów, ale zasób naprawdę tego supermarketu, powiem wam szczerze, że przerażająco dobry. Fructis. Odżywki do włosów to nie. Nie? Trzeba poglądać. Mandalangov wita Państwa serdecznie swoim, powiedziałbym, przemysłowym krajobrazem.
Czyż nie? Trochę takie przedmieścia. Dzień dobry, podróżnik Patryk wita Was serdecznie z miejscowości Mandalgovi. Przywiozła mnie tu przemiła para, która miała trójkę dzieci, dużo podróżowała. Mówiła po angielsku, więc sobie porozmawialiśmy wystarczająco długo i wystarczająco jakby satysfakcjonująco. Doradzili parę punktów czy też miejsc, które warto by odwiedzić. Najważniejsze, pytali się, jak mi się Mongolia podoba. Ja mówię, że super, a oni coś tak mówią, nie, no chyba bajerujesz. Ja mówię, że ludzie są świetni, a oni, co ty mówisz, ludzie są wściekli. A ja mówię, jacy wściekli, jacy angry, są super. Tak więc żyć nie umierać. Znowu słońce w plecy. Cały czas słońce w plecy. O, teraz ładnie na mojej twarzy. Chciałem powiedzieć, że Mandalgovi jest w połowie drogi praktycznie do Dazalangat, czyli najbardziej wysuniętej na południe blisko Gobi miasto, do którego się właśnie zmierzamy. Będzie tak zwany pit stop, zakończenie tematu podróżowania po Mongolii. W tym jakby takim wydaniu, wiecie, celowym, że mam jakiś cel. Następny cel to będzie przekraczanie granicy mongolsko-chińskiej. Ale o tym to dopiero w następnych pięciu, sześciu dniach, bo dwudziestego chcemy być właśnie na tej granicy z samego rana, żeby ją przekroczyć, żeby mieć dokładnie czternaście dni na podróżowanie po Chinach, czyli, czyli tyle, ile pozwala ruch wizowy w trybie zwolnienia z wizą. A, powiedziałem, masło maślane. Chodzi o to, że bez wizy po prostu możemy wjechać i podróżować przez piętnaście dni po Chinach. No i teraz to ja rozumiem, słońce. Pójdę drogą jak najdalej. Jak się miasto skończy, to robię pivot lewo-prawo, obczajam, gdzie jest woda, czy jest w ogóle. Nie ma wody? Trudno. Trzeba się przyzwyczajać. Gobi to Gobi. A jutro jest możliwe, że pójdziemy do hostelu. dziesięć dolarów to nie pieniądz, a ja muszę i tak zjechać z forsy, więc czemu nie doładować infrastruktury Mongolów, tak zwanych Mongołów. No nic, tutaj nie ma za bardzo co pokazywać. Miasto, jak widzicie, nie zachwyca, ale ja jestem na przedmieściach. Widać, że jest tu trochę przemysłowo, powiedziałbym tak. Trochę przemysłowo, trochę takie miasto, wiecie, wysunięte na południe. trzysta kilometrów od miejscowości Ulanbator. Mandalgovi, zapamiętajcie, jakbyście tu kiedyś byli.
Może będzie jakaś oaza dalej. Chodzi o to, żeby przede wszystkim wyjść za ludzi, wyjść za aglomerację. Tu wciąż jesteśmy w terenie miasta, jakby, jakby nie patrzeć, to są powiedzmy przedmieścia. Proszę, tak budują Mongołowie swoje ogrodzenie. Tutaj pustaki betonowe, z tego co się orientuję. Może nie. Tu jakaś woda, ciecz, cokolwiek. Chyba woda, po prostu baniak z wodą do rozrabiania betoniku. No i tutaj lecą z ogrodzeniem, jak widać. Podlewka chyba jakaś bywa, czy coś. Tutaj zaczątki chyba domu. Ktoś tu się buduje. Pięknie, prosto, przyjemnie. Bardzo ładne. Patryk poleca.